Dzień dobry kochani, witam Was w gustownym gotowaniu. Chciałbym Was zachęcić do subskrypcji mojego kanału. Dzisiaj chciałbym Wam dać pomysł na pyszną pizzę. Do przygotowania pizzy będą nam potrzebne następujące składniki: pieczarki, papryka słodka, ogórek kiszony, salami, szynka, sos pomidorowy przygotowany przeze mnie i dwa rodzaje sera. Ser Gouda i ser cheddar. No i zapomniałem o najważniejszym. Ciasto będzie ciastem francuskim. Nasze ciasto wsadzamy do frytkownicy do wyrośnięcia na 3 minuty, temperatura 200 stopni. Tak wygląda nasze ciasto po 3 minutach. Po wyciągnięciu ciasta z naszej frytkownicy smarujemy go sosem do pizzy. W moim przypadku to są zblendowane pomidory z dodatkiem soli, oregano i odrobiny cukru. Po czym dajemy salami. Nie żałujemy, to jest pizza na bogato. Później pieczareczki. Papryka czerwona. I wszystko sypiemy serem Gouda.
Po wsadzeniu do naczynia wsadzamy naszą pizzę jeszcze na 6 minut. I tak wygląda nasza pizza po 6 minutach. Następnie ogóreczek kiszony, szyneczka, i cheddar. I tak przygotowaną pizzę wsadzamy jeszcze na 10 minut. Temperatura 200 stopni.
Autorski zestaw Braun sprawia, że skóra dziecka pozostaje sucha. Pomaga także zapobiegać przesuszeniu Teraz maluszek może spać komfortowo aż do rana.
Tak prezentuje się nasza pizza. I tak, kochani, prezentuje się nasza pizza. Jeżeli podobał się Państwu mój odcinek, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia niebawem.